Jeśli zastanawiałeś się kiedyś, czy da się zrobić film o Kapitanie Ameryce bez Kapitana Ameryki, gratuluję, właśnie znalazłeś odpowiedź. Skupmy się na fundamencie, czyli głównej postaci. O ile Sam Wilson jest sympatycznym bohaterem, o tyle Kapitan Ameryka, Nowy Wspaniały Świat robi absolutnie wszystko, byśmy przestali się nim interesować. Steve Rogers. Ten chłopak to był kompletny pakiet. Miał serce, miał charakter, miał doskonałe poczucie sprawiedliwości i szczerze mówiąc, nigdy nie wyglądał na faceta, który nie byłby w stanie wygrać jakiejkolwiek walki. Wzór bohatera. Możesz go pokochać nie tylko za jego talenty bojowe, ale za to, że był człowiekiem z zasadami i nieugiętym w walce o dobro. Miał charyzmę. Pomimo że grający go Chris Evans jest średnim aktorem, to ta rola wydawała się być stworzona dla niego. A teraz mamy Sama Wilsona. Od momentu, w którym tarcza trafiła w jego ręce w Endgame, Marvel postanowił na siłę wciskać go jako nowego Kapitana Amerykę. I od tamtego czasu zarówno Falcon i Zimowy Żołnierz, jak i Nowy Wspaniały Świat tylko utwierdziły mnie w przekonaniu, że to była fatalna decyzja. I zgadzam się ze słowami Rossa.
You're not Steve Rogers.
Sam Wilson nigdy nie stanie się Steve'em Rogersem. To gość, który nie ma tego czegoś, tej niezłomnej charyzmy, który czyni bohaterów legendami. I paradoksalnie jako Falcon radził sobie o wiele lepiej. Tam miał swoje miejsce. Jako Kapitan Ameryka? No cóż, od lat chodzi ze smutną miną, ciągle wygląda, jakby zabłądził w jakiejś nieprzyjemnej uliczce. Steve Rogers miał wrodzone zrozumienie, kiedy i jak trzeba działać. Był gotowy do podjęcia decyzji w każdej chwili. A Sam? On ma więcej pytań niż odpowiedzi. A to wcale nie sprawia, że staje się lepszym bohaterem. Raczej jest takim gościem, który chce dobrze, ale za każdym razem coś mu nie wychodzi. Jego decyzje często przychodzą z opóźnieniem, a czasem są po prostu zbyt późne. Kiedy Steve Rogers podnosił tarczę, wiesz, że to była decyzja. Gdy Sam Wilson bierze ją w ręce, pasuje mu to jak pięść do nosa. Osobiście, moim zdaniem, Marvel zmarnował potencjał przedłużenia kultowej postaci kapitana w momencie przekazania pałeczki Samowi. Zamiast tego powinien ją podarować Buckiemu, albo w ogóle mógł jej nikomu nie dawać. Wziąłby ją sobie na przykład John Walker, który przeszedł ciekawą drogę w Falconie i Zimowym Żołnierzu. I tak schodząc już z biednego Sama, Kapitan Ameryka Nowy Wspaniały Świat to film, który świetnie wpisuje się w schemat typowego marvelowskiego średniaka. Choć nie jest to najgorsza produkcja w MCU, trudno uznać go za coś wyjątkowego. Większość fabuły, a także to, co mogłoby stanowić zaskoczenie, jak na przykład pojawienie się Red Hulka, zostało niestety ujawnione już w trailerze. No ale takie są prawa marketingu, żeby ludzie sobie mogli w internecie podyskutować, jak silny będzie Czerwony Hulk, czy jak zostanie pokonany. Tym samym film traci element niespodzianki. Losy bohaterów, szczerze mówiąc, zupełnie mnie nie wciągnęły. Może poza wątkiem Isaiaha, który jako postać budzi większe emocje. Z kolei agentka Ruth, mająca 150 cm wzrostu, też średnio przekonuje mnie do tego, kim jest i co potrafi zrobić.
Nie, no to niemożliwe.
Nie ma takich rzeczy.
Panie, idź pan w chuj.
Chciałbym jeszcze ponarzekać na kilka rzeczy, ale obawiam się, że wtedy musiałbym zacząć spoilerować cały film, a nie chcę wam psuć zabawy, chociaż zabawa to chyba zbyt duże słowo, jak na to, co dostajemy. Więc jeśli chcecie, żeby wasze wrażenia z filmu pozostały niezatarte przez moje rozczarowanie, po prostu uwierzcie mi na słowo, jest jeszcze kilka kwestii, które sprawiają, że ten film to typowy średniak. Poza tym wolałbym zostawić wam trochę przestrzeni na własne rozczarowanie i pewnie i tak sami znienawidzicie ten film. Dajcie znać w komentarzach, co o nim myślicie. Nara!